Kasiu, jak ty się czujesz w tych cekinach?
No fantastycznie, tak <laughs> wyglądam, jak się czuję. Dobra, skromność top.
R- Rozkręcasz się pomału, widzę.
Dobra, można jeszcze raz zobaczyć.
Taniec, <laughs> Taniec z gwiazdami za chwilę rusza pełną parą. Właściwie dzisiaj już była oficjalna prezentacja uczestników. Był stres?
Nie, słuchajcie, to jest zabawa, trzeba się tym cieszyć, a stres na pewno nie pomaga, więc na pewno nie, nie, nie idzie to w dobrą stronę, jak się stresujesz, więc, więc nie, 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 jest, jest, jest fajnie, jest super fan, ludzie są świetni i to jest najważniejsze.
Czyli fajna wam się ekipa zmontowała?
Tak, tak, naprawdę, no cudowni, czy, czy, czy jurorzy, czy właśnie uczestnicy. Sorry, mam nakładki na zębach i mogę trochę um, od dwóch dni dopiero, więc e, tak, co? Co, co mówiłam? U- uczestnicy, tak?
Tak, że fajna ekipa.
Nie no, super ekipa jest, e, jurorzy, tancerze, e, naprawdę myślę, że będzie to, to dobra edycja.
No i dużo też ym, zapytań wywołuje, z kim ty zatańczysz, czy będzie mężczyzna, czy będzie kobieta. Artykuły powstają, słuchaj, raz mu piszą tak, raz tak, a co jest?
E, Będzie to kobieta i bardzo się ekscytuję, ponieważ będzie to pierwsza edycja, gdzie kobieta zatańczy z kobietą. Mam nadzieję, że nie, nie zrobię siary. <laughs> Ale i na pewno nie przyniosę wstydu mojej partnerce, która no, jest mistrzynią absolutną e, i będę po prostu grzecznie wykonywać jej, jej polecenia. I
Ale czy to prawda, że ty walczyłaś o tą kobietę?
czy walczyłam, czy nie, generalnie jest jak jest, więc e, bardzo się cieszę.
Ale chciałaś, chciałaś tańczyć z kobietą.
Tak, chciałam tańczyć z kobietą, no bo uważam, że nie ma co się cofać w tym przypadku, jak już była para męsko-męska. W, w amerykańskich edycjach też już widzieliśmy kobieca, kobieca pary, więc no, why not? <laughs> Kiedy jak nie teraz?
No właśnie, będziecie też, jakby nie było, w taką reprezentacją L G B T w programie, hitowym programie Polsatu.
Tak, na, na, na pewno ja jestem tą reprezentacją L G B T, a też zatańczę z kobietą to po prostu będzie taki fajny, fajny, fajny smaczek, myślę.
I będzie to Jania?
Jezu, jaki wspaniały to jest człowiek, muszę się to...
No. Cześć!
Cześć! Jezu, jesteś takim cudem, bardzo miło ciebie poznać.
Cześć, bardzo mi miło, tak? Ale fajnie, mi też się ciebie miło poznać.
Super, że jesteś.
Też się cieszę, bardzo się cieszę. O, widzisz, nagrywam.
Edytko, bo ty jesteś profesjonalną tancerką.
No, Jestem.
Jak oceniasz
Przepraszam, nie chciałam przeszkadzać, ale musiałam się przywitać po prostu z takim y, żywym złotem.
O!
Koniec.
jedna złota rada dla Kasi dla, do tańca z gwiazdami?
Jedna i jedyna, bądź sobą, kochanie. Bo jesteś wspaniała.
O Jezu, dziękuję bardzo, mi miło.
<laughs> Bądź sobą i baw się dobrze. Jakby co, dzwoń, pomagam.
Póki co, póki co jest git. <laughs> Póki co.
<laughs> I tak sobie wyobrażam.
Dziękuję wielkie. No widzisz, jak, jak, jak to nie być szczęśliwym i tutaj z skromnością grzeszyć. <laughs>
Kasiu, kiedy się zaczną treningi?
W połowie sierpnia, więc póki co jeszcze trenuję swoje, swoje wioślarskie sprawy i od połowy sierpnia loguję się w Warszawie, aby zmienić wiosło na te baletki całe.
No właśnie, jak ty się zapatrujesz na te wszystkie buty takie tancerki.
No zobaczymy, no, będzie co będzie. Na, na, na razie tego nie rozkminiam za bardzo. Nie, nigdy nie tańczyłam, nie uczyłam się tańca, więc będę po prostu taką plasteliną do ułożenia.
Ale myślę, że będziesz fajną plastyną do ułożenia, tak jak wspomniałaś. Ym, stroje.
Tu już zaprezentowałaś cekiny, ale będą jeszcze frędzelki, koronki i inne różne.
Guilty. No zobaczymy. Fajna jest też stylistka, więc myślę, wydaje, że nie skrzywdzi mnie w jakiś sposób dziwny, więc, więc, więc u, u, ufam jej.
A zobaczymy ciebie na przykład w pięknej, długiej sukni balowej.
O, ja raczej nie, raczej bym nie liczyła na to, bo to nie pasuje do mojego, do, do, do mojego charakteru.
A krótka mini.
Nie wiem, naprawdę zobaczymy, jakie będzie flow, jakie, jak, jak to będzie płynąć wszystko. Ja jestem naprawdę otwartą osobą i mam nadzieję, że wszyscy się tutaj fajnie e, w ten sam nurt złapiemy.
Jak ty się zapatrujesz na oceny jurorów?
Mm, jestem podekscytowana. Wiesz, ja trenuję całe życie sport taki bardzo wymierny, e, od A do B, wiesz, start, meta, kto pierwszy, ten lepszy, a tutaj trzeba będzie jednak się, wiesz, zaprezentować, więc no, to będzie dla mnie nowość na pewno, ale nie boję się.
A czy potrafisz przyjąć krytykę?
O kurczę, byś widział mojego trenera w akcji przez ostatnie dziesięć lat, to byś, to byś się nie pytał o krytykę. <laughs> Tak, to jest jedna, generalnie sport zawodowy się opiera na tym, że musisz przyjmować krytykę i cały czas się udoskonalać, bo najmniejsze niuanse mogą odebrać ci złoty medal, więc na pewno to jest coś, co jest, z czym jestem zaznajomiona.
Ten Taniec z gwiazdami, no tam kultową postacią w jury jest Iwona Pawlowicz i tak dużo uczestników jej się boi właśnie, szczególnie.
Aha, aha.
Czy ty też masz taki strach trochę przed panią Pawlowicz?
Już no, wczoraj ją poznałam i nie wydaje się jakaś taka super groźna, aczkolwiek pewnie się zdziwię. Mam nadzieję, że jury po prostu będzie fajne, sprawiedliwe i na pewno z tego, co już zdążyłam parę osób poznać, to mm, będą e, wszystkich mm, traktować tak samo.
Mhm, sprawiedliwie.
Sprawiedliwie.
Wczoraj też wiem, że właśnie odbyła się ta impreza integracyjna waszej ekipy.
Mm. Ja chyba nie mogę za dużo tutaj mówić o niej, więc, e, więc pomidor.
Ale ona już była. Ale rozumiem, że się świetnie bawiliście.
Tak. Tak, nie, było, było naprawdę przyjemnie, były przemówienia, było naprawdę wzruszająco.
Czy jak pojawiła się propozycja z Tańca z Gwiazdami, ym, od razu się zdecydowałaś, czy miałaś chwilę zawahania?
No, największe zawahanie było pod, pod kątem sportowym, ponieważ ja w przyszłym roku już chcę startować w zawodach międzynarodowych, chcę się przygotować do igrzysk w Los Angeles za trzy lata, za trzy lata, tak, dwudziesty piąty, dwudziesty ósmy będzie, tak, więc no, wracam do tej formy i no nie chciałam zaburzać tak tego okresu przy, tego przygotowawczego, ale to jest naprawdę ostatni dzwonek, że mogę na te trzy miechy się wyciąć do Wawy, popróbować czegoś nowego, bo ten taniec to jest też um, forma terapii dla ciała, nowe, nowe ruchy, nowa koordynacja, to wszystko się przydaje w wioślarstwie, więc to jest też taki plus. No i oprócz tego to w sumie nie, no byłam bardzo podekscytowana i wiesz, nastawiona bojowo.
Czy jako sportowczyni nastawiasz się na wygraną?
No, jak stajesz na linii startu, to po to, żeby wygrać, tak?
Kasiu, tego ci bardzo mocno życzę, tej kryształowej kuli, bo ona już będzie pasować sobie do tym.
Dziękuję. Ona już, ona już jest tutaj ze mną prawie, że no. <laughs>